Cześć i czołem, witamy ponownie, tym razem z Golden Labirynt. <clears throat> Nie wiem, jak to dzisiaj wyjdzie, ale miejmy nadzieję, że dobrze.
Oby.
Palcie karteczki.
Właśnie jedną zużyłem. Narzuca buffów.
Kim ona jest w ogóle?
Priest.
O lol.
Tak mi się wydaje.
To będzie banał chyba.
Dobra, idziemy. Dawaj, Remi, prowadź. A tu jest quest.
Don't even start with me.
Nikt nie stoi. <laughs> U mnie.
Ja już tu mam zrobione. Ja tylko tych muszę pozabijać.
Ja nie. <laughs> To mi przyjdzie, jak zabijecie jednego. To mi quest wskoczy dopiero. No nie, nie wskakują mi te questy. To chuj.
Ja nie wiem, stary.
<clears throat> No walić to ja tu... A nie, teraz wszedł.
Zbieraj relikwie.
Relikwii dla mnie wypadają. Jak miło.
Ile lutu zbierać, zbierać wszystko.
Sorcerer Priest Mystic. Yep. Rewoltu dostał.
Ile ja tutaj mam stary w ogóle tych pasywów mam tyle, że mi się nie mieszczą.
Ten się tu tłucze. Nie zwraca uwagi na to, że nas nie ma. <laughs> Nawet nie odczuł, że nas nie ma.
No. Nudzi mi się.
Ciul mi za pół HP zajebał. Dobra, to jest niebezpieczne.
No tak.
<laughs> Ej, otworzyłem drzwi. Chodźcie tu.
Ale tu tam.
Aha, tam jest główny, dobra. Nie, to idź. <clears throat> Boldys w ogóle w inną stronę poszedł.
No bo stary, ja tu mam potwory do zabijania, dlatego.
<clears throat>
Ja to chcę wszystko ubić.
Ja nie wiem, czy ja je mam do zabijania, czy nie, póki ktoś ich nie zabije.
No mówię ci to.
Nie, tych nie ma.
To ci nie wiem, czemu mi dopiero teraz te questy wskoczyły.
Nie wiem, walić to.
Ja sobie je wziąłem, bo mi też nie miałem. <laughs> Nie wiem po co, w sumie na golda. I też to biednie z tym goldem. Na te questy.
Szkoda, że na tych mountach się nie da jeździć tutaj.
No.
O, klepiemy.
Tylko dziwne, że ona nie ma żadnej broni, jak jest priestem. To ja nie wiem, kim ona jest.
Czy jest?
No the Priest zawsze przecież z laską, a nie, ma.
Ona ma... No przecież ma.
To nie widziałem tego. Bo jak biega, to nie widać, żeby tą broń miał.
Znowu się zamknął.
No chyba mnie.
<laughs> No tak. O.
No to jest ten...
Chodź do tak.
Sumo.
No jak on ci walnie, to pewnie za całe życie.
Co?
Ja wolę się nie dać trafić przez niego.
O, bijcie te miniony, bo one będą leczyć.
Sam je zabił. <laughs> Sam je pozabijał.
Co?
Ciul, 90% padłem.
Co ty gadasz?
No skoczył na mnie dwa razy i padłem.
No. Co jest zero balansu? Możesz się ten?
Ja muszę sobie potka wypić na tego. No, staminę. Dla kogo to jest? Dla mnie, teoretycznie. <clears throat> No ona to dostała. Chuj. Holy Potion of Protection. Co to kurwa jest?
To jest Natasza Hideout.
Chuj, roll up. No i mi zamknęło mnie to normalnie.
A tam zaraz się zrespi ten grubas i masz nara.
Tutaj się nie respią potwory na instancjach.
No i co z tego? Dla ciebie się zrespi.
Bo... Return to Jelena. <clears throat> Na sam początek.
No to czekamy. Poczekamy i nie będziemy szli.
To teraz w górę, nie?
Pewnie tak. Bo nie ma tak jakby innej
Teraz
Tak musisz się wrócić.
drogi.
bo tu w lewo.
Musisz się wrócić i tak, co nie?
To.
To się wróci.
Te potki, co wypadły, to do czego one służą? Bo ich się nie da wypić.
One są na tego, na tą. Jak to się nazywało?
Akasha Fire.
No.
See if you can make me laugh.
Żeby tam wejść, to musisz tego potena mieć?
No.
No.
Ja tam wchodziłem ostatnio bez i nic mi się nie stało.
On rzuca takie bupy, chuj.
A wtedy weszłem z tym, a i przywaliło mi, nie? To życie.
No.
No głupie.
Wait for me. Ty też mam zabijać.
Te potworki umią tylko skakać.
No chyba tak.
Nie wiem.
Ciul. <laughs> Masz dwóch supportów, to się fajnie gra, nie?
No. No.
O Boże, to jest to. Co to nad nimi jest? Kurwa. Ja mam w ogóle w inne miejsce na mapie iść na główny quest, nie?
Ale to trzeba...
Nie wiem, nie mam na niego questu.
Trzeba, żeby się drzwi otworzyły.
Bo jak ja to pierwszy raz robiłem, to coś...
No i to jest bez sensu, ten mały potworek przyszedł, walnął mnie raz, mnie przewrócił.
My żeśmy raz musieli tego questa odnawiać, nie wiem czemu. I to było tak, jakbyśmy zabiliśmy typka, którego mieliśmy zabić później, nie?
No.
No. Nie szło go zabić i reset, dupa.
Jakiś plot krysta, których nie mogę podnieść.
No bo nie masz tych misji, co my mamy.
No.
Dziwne.
Bez sensu. Make this drutu. Ja nie wiem, Remi, ty chyba bierzesz jakiś dopa, ta twoja postać, bo ty biegasz, kurwa, jak Usain Bolt, kurwa.
<laughs> No bo to jest bolt.
Trafiło się ślepej kurze ziarno.
Tym tu się tłucze z tym potworem. Sklonował się, the fuck.
No zrobił klon.
No. Ty patrz, on płacze.
No niech płacze. Zaś to. O, 20 tych trzeba zabić. To będzie najlepsze, mi będzie wszystkiego brakować jednego albo czegoś. Się normalnie chyba zapierdzielę.
Nie, tu chyba jest...
Chociaż nie, tych mam 10, ten Eye of Avarice.
Mi się wydaje, że tego jest więcej tutaj.
<clears throat> Gonią mnie jakieś te...
Jeden musi iść lewą stroną.
Co?
Idź lewą stroną, co to byś wyczyścił tę salę tam. Chyba że pójdziemy razem.
Jeden idzie z tym. Jeden support idzie z tobą, drugi z tym. Drugi z drugim damage'em. Chyba najbardziej tego.
Oni się tu rozpią.
No widzę, że oni się tu respią.
Teraz jeszcze
Ma jakiś sens ich bicie tutaj?
Ich trzeba chyba, nie wiem.
ominąć.
No ich jest tu nieskończoność, patrz stary.
No ominąć.
To znaczy więcej ich bije, to one się więcej respią, one są na hita.
Od ciebie. Ja im biorę kurwa 1/10 HP nawet, nie?
Dupa, chodź tam dalej.
Teraz to ci będzie wszystko gonić.
No to ich zabiję tutaj przynajmniej.
Kurwa 1/3 HP mi i uderzeniem bierze ten typ. Patrz. Zaraz padnę. Od tych małych stworków.
Uciekaj gdzieś tam na bok, ja im agro dałem. No czemu on cię goni?
Gdzie jest leczący travel? F3.
Czy oni się tu zrespili, czy mi się wydaje?
Nie wiem. To są dalej chyba ci, bo mają mało życia. A ci przybiegli chyba za tą Leori.
Ale tutaj nie. Aha. Aha.
Help. Ten odcinek będzie chyba nudny w cholerę. Nikt nic nie gada. Jest druga czy trzecia, druga w nocy. <laughs> Trzeba być po cichu.
Ja się stary skupiam tutaj na nawalaniu ich.
Czy już to naliczanie czasu?
Tak. Tam właśnie idę do ciebie, do was. Muszę pogadać z Elonem.
Kurde.
O, potwory. Ciul, pół życia.
Biegnę wam pomóc. Gdzie jesteście wszyscy? Agro. Agro, które nie działa, bo Remi jak przepierdoli. Całe agro na niego leci.
Agro, które nie działa, bo Remi jak przypierdoli.
No stary, ono nie działa w ogóle to agro, nic w dupę. Ja mam dwa skille na agro. No, głupie. Tego, aha, to. Tu na coś czekamy chyba, nie wiem.
Aha. Remi po kolcach łazi. Bo mu nic nie robi, żeby było śmiesznie.
Nudy.
Remi, powiedz mi, ile walisz tych kakrytów? 60? 100?
No 70. Jak siebie.
Ja się zastanawiam, czemu tego nie mam włączonych aur, a padłem. <laughs> I mnie wyłączyło.
He.
No ja mam wszystkie misje już zrobione tutaj. Teraz to tylko musimy bossa zrobić tam dalej.
To były trzy misje tylko te? No to ja też mam trzy zrobione, nie?
A ja nie wiem. Ja stary, ja te ze wcześniej już zrobiłem.
Ale nie mam...
Dobra, ej ludzie, ja spadam.
Aha, no nara, Krzychu.
No, lejta.
Na razie.
Nara.
Będziesz na nagraniu.
No.
No, na YouTube'a.
Co, jak na nagraniu? Wy nagrywacie?
Tak.
Ja to kurde cały czas cicho siedzę.
No, odezwałeś się, teraz cię zgwałcą, znajdą cię.
No.
Aha, czyli będę tyle, co powiem nara, tak?
No.
No, cześć, wszyscy cię kochamy.
To zawsze coś. Co za fame.
No, kurde, Krzychu.
No właśnie, fame.
Czy mi się wydaje, czy on atakuje te kolce?
Jezus Maria, jest prawie 2:00 w nocy i ludzie do mnie piszą.
Ty patrzcie na niego.
Nic nowego. Rzeczywiście fame.
No, nie wiem, jak żyć z tą sławą.
No kolce takie.
Biedny Krzychu.
Krzychu teraz będzie musiał autografy rozdawać ludziom.
Mm.
Będą mnie zatrzymywali na ulicy i w ogóle.
No.
Teraz nie policja, tylko ludzie.
Co ten Elon robi?
Policja wcale mnie nie zatrzymuje.
Bo nie pamiętasz.
Nie strasz.
No Remi B, to co ty patrzę? Stoi i rękami macha.
Pewnie przegląda coś, kurwa, na internecie.
No.
Nie. No.
Nudy kurwa.
Dla niego to jest nudne, jak on ma 60 lat.
Chuja wie.
Co teraz? Ja nie wiem. Crafting.
No.
No.
No, wbijasz 60, to jesteś emerytem i teraz będziesz siedzieć przed TV i crafting robił.
No.
Nie, ja czekam, aż pójdziemy na tego Nexusa, czy coś tam, nie wiem co to jest nawet.
No, w chuj.
Wy tam macie Nexusa?
No.
To są takie akcje.
Gramy w Lola, ale w Terze.
To jest taka mapka, gdzie są punkty, gdzie się przywołują takie dupne bossy. No i tam jest pełno typa i wszyscy... No burdel taki.
Zniszczysz coś, wypada jeden itemek i potem wszyscy biją siebie, żeby dostać ten itemek.
No.
Ja pierniczę, odświeżyłem Facebooka, 8 powiadomień.
Jaki frame, ty, może ja też odświeżę.
Krzychu, kurde.
Nie wiem, co się dzieje.
Ja może zacznę, nie wiem, zwracać się do ciebie per pan, bo nie wiem.
<laughs>
<laughs>
Per ser.
Per pan.
No, nie wiem, czy ser szwajcarski to już.
Sir. <laughs> Sos serowy.
<laughs> Jak sos?
<laughs>
Serowy.
Jak ty byś to, Jacek, widział, stary.
To jest zdrowe.
Jakby był, to bym zamówił.
Pizzę zamawialiśmy, nie?
Nie ma.
Krzychu się pyta, jaki sos, a ja serowy. Pizza serowa z serowym sosem. A potem się rozłączył. Ej, kto to był? Z kim ja gadałem?
Z pizzerią, tak?
What a noble presence.
Nie wiem.
No. Ej, typek tu.
Z kim ja gadałem?
Do kogo to był numer?
Idziemy dalej.
Tak? Nareszcie.
Nie, ja byłem przekonany, że Dumbas mi podał numer do pizzerii, nie?
Treasure chest.
No.
<clears throat> No do kogo on ci dał numer niby?
A ja miałem... Ja, Krzychu, miałem wrażenie, że ty tam rozmawiałeś z dwoma osobami.
No bo tam w sumie były trzy osoby. Ja najpierw zadzwoniłem, kobieta mi odebrała, nie?
What the... To oni też tam mają nieźle w tych pizzeriach.
No bo najpierw mi odebrała babka, nie? Poszła się zapytać do kuchni, czy dadzą radę jeszcze
No.
Fortune favors the patient.
o tej godzinie pizzę zrobić. Wtedy mi odebrała babka z tej kuchni.
Przerywnik filmowy.
Potem mi przekazała telefon komuś innemu, bo ktoś inny miał sprawdzić, czy mają w ogóle, wiesz, z czego zrobić tą pizzę. I na końcu z tą trzecią babką się dogadałem o adres i o wszystko.
His soul is fading, and then the core will unleash its magic. Commander, you have to decide. Commander, now!
Ludzie, wybierze to ktoś ten item.
Ja oglądam cutscenkę.
Sir,
No!
Aha.
it's time for someone
No.
Trzeba było mówić.
else to sacrifice.
Myśmy poszli dalej.
Sacrifice?
You sacrificed your ordinary life, a life of honorable struggle.
Co tu było fajnego?
Kaidun sacrificed his future. So much sacrifice. It's my turn.
O, otworzę jajko.
Jakiś grubas tu przybiegł.
It's over. Danger is near.
Jacek, dalej oglądasz scenkę?
No.
Leave.
Ma takie trzy kropki.
<laughs> Rzeczywiście.
<laughs>
Jak ty, jak Worms jakiś.
O. Archer, nie dziękuję.
Would advice be welcome?
Kluczyki. 98 wylosowałem. <laughs> Raczej to dostanę.
Ja muszę.
Return to Castanica. To już jest wszystko?
Dlatego Jacek w ogóle lepiej nie podchodź.
O, aha.
No.
Ale ja nie mam na niego tego zadania, żeby go zabić.
Ja też nie mam, tylko to jest po prostu... Ja nie wiem.
Kij zawsze jakieś itemy może wypadną.
Nie ogarniam.
Lord of Labyrinth.
Gleba.
Auć. Nawet jak do niego nie podchodzę, to obrywam.
No, duży, taki twój los, Jacek.
Ja pierdolę. 1% HP!
Nie wierzę.
Spierdalam stąd. Kurwa. O kurwa.
Ja mam many.
Epic. To było epic.
Boże, jak ja nienawidzę, jak ktoś pisze po jednym słowie.
No, nie, choćby nie szło napisać, kurde, zdania i wysłać.
No, pełnego zdania. Jezu, uczyli, kurde, w podstawówce, w gimnazjum układać zdania.
Warrior Slayer Archer. Dziękuję. O nie.
Ja mam jeszcze jakiś pytajnik tutaj na mapie.
Lancer. Nie, dziękuję.
Gdzie masz pytajnik?
Ja mam wrócić do Kastaniki.
Taki żółty.
Czekaj, bo ja też może będę mieć. Nie, tutaj nie.
Weź Remi, albo ty pas, albo to weź.
To są inne itemy jeszcze do podniesienia.
Ja pierniczę, Facebook mi się zacina.
To jest dla mnie.
To przez fame.
Jeden. I wziąłeś mi to, bo kurde to wziąłeś. Jaki
Jeden.
Lancer Berserk. Nie.
Rewi, z kim ty tam gadasz?
<laughs> Z nikim.
Gdzie ty poszłeś?
Co?
Aha! Nic.
Ty jesteś kurwa.
Nie, no gdzie ty polazłeś w dół gdzieś poszłeś?
Skrzynkę musiałem tu jakąś taką. O już.
Dobra, <laughs> w takim razie to był Golden Labirynt. <laughs> Dziękuję za oglądanie.
Szybki, szybki szpil!
<laughs> Zapraszam ponownie.